Dobry wieczór wszystkim. Serdecznie witam u siebie w sobotni, cieplutki wieczór, przynajmniej u mnie. 21 minut po ósmej, a w pokoju 22 stopnie. Chwilę temu rozpaliłem, nieważne. Dziękuję wszystkim, którzy mnie ostatnio zasubskrybowali, bo tam zauważyłem, że przyrost tych subskrybentów jest ponad 25 osób. Cieszy to. Powiem, że jestem naprawdę pod dużym wrażeniem. Dziękuję wszystkim, którzy poświęcili swój głos na moją skromną osobę w tej norze. 22 osoby w ciągu 28 dni to jest dużo dla mnie. Przekroczyłem już wartość 500 subskrybentów. Lecimy do przodu. Tak więc na dzisiaj przygotowałem Wam taki komputer, który już od dawna chciałem poskładać. Ja go kiedyś Wam prezentowałem u mnie na jednym z kanałów, Boże, na jednym z filmików. Jest to obudowa Apevia. Jest to obudowa Apevia i zaraz Wam tutaj pokażę, jak to wygląda. To jest komputer, który będzie w konfiguracji z SLI, z takimi, tadam, uwaga, z takimi małymi feature'ami i błędami. Zacznijmy od samej budowy. Obudowa jest z artykułu z 2007 roku, więc wracamy do 2007 roku. Składamy kompa, ja składam kompa. Mógłbym powiedzieć prawie, że top wersję na 2007, zaraz się dowiemy dlaczego. Tak więc zacznijmy od czego? Od obudowy, w czym to zamkniemy. Akurat taka mi się trafiła, że tak powiem, z tamtego roku do odebrania. Jak to wygląda? Obudowa wygląda jak obudowa, czyli jest otwierany przód, jak widać duży wentylator, zasilacz jeszcze u góry, dodatkowo 120 z tyłu i może być 120 na froncie zamontowane, o czym zaraz o tym powiem. Bez szkła. Ta jest wersja akurat bez szkła, mogła być wersja ze szkłem, czy praktycznie z pleksą bodajże wtedy. Jest taka wersja z pleksą gdzieś tu. Akurat oni też dostali do testów taką samą dokładnie, która z tyłu, tylko że oni mają czarną, a u mnie jest srebrna. Tu była wersja, jeszcze wersja też z szkłem, plastikiem. Dobra, czyli mamy omówioną obudowę. Co będzie to wszystko napędzało? Napędzało to będzie jakiś zasilacz, który kosztował mnie jakieś śmieszne pieniądze, nie wiem, 40 euro z wysyłką na promocji gdzieś tam na Black Friday. 700 W w kategorii farba. W certyfikacie 70+. Do tak starego sprzętu w zupełności to wystarczy, gdyż sama karta jedna, o której będziemy mówić, czyli 8800 GTS 512 potrafi pobrać do chyba 170 paru watów zalecany zasilacz dosyć mocny, do tego ja mam do tego dwie karty graficzne. Czyli mamy zasilacz SQ White, tak to wygląda.
Nie jest mega ciężki, nie jest też mega lekki. Taki standard, czyli zasilacz, jest obudowa. Co będziemy tu do tego wkładać? Poskładamy to wszystko. Przynajmniej ja to poskładałem na płycie głównej, którą ostatnio kupiłem. Na ostatnim filmiku była ona prezentowana z tą śmieszną taką kartą przełączającą pomiędzy SLI, pomiędzy dwoma kartami lub pomiędzy jedną kartą. Jest zamontowane, działa to. Siedzi na tym procesor, jeżeli będziemy mówić o procesorze, siedzi tutaj procesor z 2007 roku. Tak jak powiedziałem, obudowa 2007, procesor 2007, siedzi tu Quad Q6600 o taktowaniu 2,4 GHz. Nie jestem do końca pewien, czy to jest wersja 95 W, czy wersja 125, bo były dwie. Nie chcę kłamać, 125 albo 95, po prostu 15. Tak jest tu zamontowana, nie chcę się go piąty raz wyjmować, żeby rewizję zerknąć, w jakim tam rewizji jest. Dobra, czyli mamy płytę główną, mamy procesor, no i zapniemy do tego kartę graficzną w ilości 2. Będzie to GTS, GeForce GTS 8800 512 MB na DDR3. Na szynie 256. Działa sobie to. Muszę powiedzieć, że działa sobie to. Tak jak mówiłem, ta karta potrafi zjeść 135, jedna będą dwie, 270. Przy jednej karcie zalecane jest zasilanie, zasila 300 W, przy dwóch zasilanie 600 W. Do tego dochodzi jeszcze procesor, który może zjeść około 120, myślę, W. Tak więc zalecanych samych tylko zasilaczek jest 600, tu jest 700. Nie ma tu za dużo feature'ów, jest tylko jeden dysk twardy, dwa wentylatory i będzie jeszcze jeden mały, który wam to za chwilę pokażę. No i jak kogoś interesuje specyfikacja techniczna, 502 GTS, czy inaczej Nvidia 8800 GTS 512 była taką wersją tańszą wersją, jeżeli mówimy tutaj o GTX 8800. Można sobie to zobaczyć tutaj na tej tabelce w załączniku czy w opisie tego. Podam Wam linka do tej strony. Prawym klik, przetłumacz na polski. Jak to wygląda? Jest tu dokładnie pisane. Nie będziemy teraz tego omawiać. U mnie są dwie. Jedna jest chyba Gigabyte'a, druga była Asusa. I działa sobie to. Czyli mamy, zacznijmy jeszcze raz. Obudowa jest, zasilacz jest, jest płyta główna. Tu są wsadzone dwa razy 1 GB 800 MHz pamięci. Jakieś tam śmieszne, nie wiem, to znalazłem na złomie, gdzieś leżało. Czyli jest 2 GB. Zapięte będzie to na dysku SATA 250 GB napęd. I to w zasadzie z feature'ów wszystko. Ten układ chłodzenia, który ostatnio mi spadł na ziemię, czy został mi tylko w ręce, udało mi się naprawić. Czyli w zasadzie Po poskładaniu tego, odpaleniu, dzisiaj cały dzień się męczyłem z tym, bo się okazało, że dwie pamięci, które chciałem wsadzić, też 800, ale o niższym taktowaniu, która z nich była uszkodzona, bo wieszał mi się Windows zarówno przy instalacji, jak i później przy instalowaniu dodatków, żeby zainstalować sterowniki do karty graficznej. Musiałem trochę się naszukać w internecie, nie wszystko jest, dlatego za mną nadal stoi magiczny karton, w którym jest praktycznie wszystko. I dzięki takim właśnie dziwnym płytkom, których jest dosyć dużo, z rucznikami różnymi, akurat te ruczniki są po tej stronie 2.7, 2.5 i jeszcze parę innych do programowania. Całą masą gier udało mi się w końcu to poskładać, więc może zanim już zaczniesz zanudzać ludzi na śmierć, to zróbmy odpalenie tego, co? Przejdziemy sobie teraz na inny ekran. W rogu stoi jeszcze mała niespodzianka. Jak widać 3850 na AGP, to będzie na inny odcinek, będzie fajne porównanie. Natomiast tu stoi ta jednostka, pozwolę sobie to przesunąć. Tak to wyszło po poskładaniu. Mamy dwa razy GeForce, nawet lekko niższą, nie? Czyli przydały się jakieś sporniki z boku. Dwa razy GeForce z SLI. Pod tym jest schowana ta karta, o której mówiłem Wam, że jest możliwość przełączenia pomiędzy dwoma jednymi. 2 razy 1 GB, 2 razy 1 GB pamięci. Co to tam było? Team? Nie wiem, jakiś taki śmieszny wynalazek. Chłodzenie, o którym mówiłem, że jest uszkodzone, zostało naprawione. Przełożyłem jedną spinkę z innego, więc jest zapięte, chłodzi. Powietrze przepływające chłodzi po prostu poprzez taką blendę z tyłu, w jakiś sposób sekcja chłodzenia. Nowy zasilacz SQL 700, Arctic na wyciągowym S12, Arctic jako wtłaczający 160 GB, przepraszam, 250 GB. Mój piękny cable management na chwilę obecną, nie mam czasu tego bardziej już nad tym męczyć. No i napęd DVD. Tak to wygląda. To zróbmy sobie teraz, mam nadzieję, że kabel jest długi. No to może na chwilę go wypnę, może nie padnie mi napięcie, coś się zasilanie. Jak to wygląda z przodu? No wygląda to tak, Apevia z wyświetlaczem. Mój piękny kominek i dodatkowe chłodzenie. Odpalmy tego zooma. Po włączeniu ukażą się temperatury, które działają. Regulacja napędu, regulacja prędkości też jest niepodłączona, widać z boku. Świecący napis Apevia. Pewnie mnie nie słychać, nie? No może słychać.
No i wystartował na samolocik. Teraz właśnie tu postawię. Na początku chodzi dosyć głośno, ale już się cieszę. No. Przepięknie. Troszkę mi się ta kamera poruszyła w tym telefonie, ale ważne, że cokolwiek widać. Będę musiał sobie kupić mikrofon jeszcze tutaj. Dobra, co my tu mamy? Troszkę ten ekran, nie wiem, dalej, bliżej. Wejdziemy sobie na mój komputer. Sprawdźmy, co tu jest. Czyli mamy XPK, Windowsa, Service Packa 2, zainstalowano 8 2, 4, 2 GB w sprzęcie. Znowuż nieznane urządzenie, nie wiem, co to jest. To jest zupełnie inny komputer. Nie mówimy o tych komputerach, które są gdzieś tam z tyłu. Tu dwa. <laughs> U, jak jestem prześwietlony, nieważne. Opalę się. I co? Karta graficzna dwa razy. GeForce, może damy troszkę na dół, żebyście cokolwiek wiedzieli. Ok. Do tego jest procesor i tyle. Po zamknięciu tego przejdziemy sobie teraz do Furmarka, zobaczymy, jak to w Furmarku chodzi. Całe 12 klatek. Tylko nie wiem, dlaczego nie wyświetla się z boku napis SLI. Furmark chyba nie jest przystosowany do obsługi SLI. Chociaż jedna karta jest ciepła, druga ma 41. Mogę ewentualnie jeszcze zamontować tą obudowę, to jest inne, nieważne. Problem powstaje w przypadku jednej rzeczy. To jest sobie CPU-Z. Jedna z tych kart jest lekko uszkodzona i czasami potrafi wysypać błędy. Q600, 4 rdzenie i 4 wątki. Na płycie P5N SLI z pamięciami 400 razy 2, czyli 800 MHz. Ustawione na 800. I tyle. Program Riva, tuner, który mam zainstalowany, oczywiście od którą kartę wybiorę. Próbowałem je ustawić, ponieważ to są <clears throat> dwaj różni producenci, którzy wypuścili te karty w różnych taktowaniach. Tu jest na przykład 700 i 1700 na jednej z kart. Na stałe zapijemy ten, na stałe zapijemy chłodzenie i napęd na chłodzenie, ponieważ bywa, że ta karta się potrafi zwiesić. Urok. Ta karta ma lat 2007, 14, no to trochę. Na drugiej karcie graficznej Jest troszkę inne taktowanie. Nie da się ich zgrać razem. Znaczy się dałoby się, ale powstał jakiś błąd, który powoduje, że rwie obraz. Wrzucimy sobie Stalkera. Będziemy grać Stalkera. Co do Stalkera, to jeszcze zrobię parę filmów. Jaki dźwięk. Dajmy trochę to ciszej. A może to światło z góry wyciszmy. Troszkę. Co się wtedy stanie? Ja będę ciemniejszy, a wy coś zobaczycie. Widać pasek SLI. Pasek SLI lata po lewej stronie. Dobra. Oczywiście tylko i wyłącznie Nvidia. Wrzućmy sobie jakiś tam zadunek, bo gdzieś tam przeszedłem kawałek. <coughs> Sorry. No i w przypadku Stalkera, czy są jakieś wielkie wzrosty? Nie. Jeśli komuś się wydaje, że zamontuje dwie karty graficzne, będzie miał podwójną wydajność, to jest w szerokim błędzie. Nikt, czy wiele osób, czy programiści nie byli skłonni do pisania swoich gier czy programów, żeby działały na dwóch kartach lepiej niż na pojedynczej, więc SLI wnosił tyle, ile wnosił, że wnosił niezbyt wiele, żeby to powodowało jakiś mega wielki przyrost. Zresztą jest o tym pełno filmików na YouTubie. A to jest zainteresowany tematem SLI, to na pewno coś w tym temacie wie, że nie jest to przyrost mega. Też kiedyś sądziłem, dwie karty graficzne, wow, to będzie miał lepiej. I jest to responsywne. Muszę przyznać, że chodzi sobie to oczywiście, ja trzęsę ekranem. Wy to widzicie, że to szarpie, ja to widzę płynnie. Niestety tak działa nagrywanie. Zepsuł mi się Fraps. I nie wiem, co z Frapsem, nie potrafię go otworzyć, nie potrafię go zainstalować. Ekran jest płynny. Gra chodzi sobie w ustawieniach 1280 na 1024, czyli na 2007 rok to dosyć jest już dużo w maksymalnym ustawieniu. Zresztą widać, maksymalne ustawienia wszędzie są. Jedyne co mi tu się... O! Coś się nie zapisało. A dlaczego? Mimo że ustawienia są maksymalne, to nie jest maksymalne. Włączymy się synchronizację. Może przechrupać. No nie chrupie. Problem właśnie jest tego typu, że nie widzicie ilości klatek wyświetlanych. Ja tu szacuję na jakieś 50, 60, jak nie więcej. Wam się wydaje, że to rwie, bo tak niestety nagrywa kamera, a to widzę płynną i responsywną grę.
No tak wy to widzicie, proszę pana. Natomiast jest to naprawdę fajnie, oprócz tego, że słychać szum. To gierka naprawdę chodzi fajnie. Zobaczcie sobie porównanie nowego Stalkera ze starym, nie? No dużo się nie zmieniło, no tak jak mówię, ja to zrobię w tym temacie jeszcze odcinek, bo będziemy odpalać tego Stalkera na trzech różnych komputerach. Ale gra się przyjemnie. Jak na 4 rdzenie, jak na 4 rdzenie, to gra się naprawdę przyjemnie. Dobra, wyjdźmy sobie z tego. Muszę to odpalić w końcu na trzech komputerach i zobaczyć na Frapsie, jak to będzie wyglądało. Przy jakimś innym programie monitorującym ilość FPS-ów. Crysis. Mówię, no to walimy Crysisa, nie? No. Tylko że Crysis. Czemu się nie ładuje w pewnym oknie? Pasek nie dostał. No. Crysis. Ale niestety bez SLI. Z tym Crysisem był też problem, ponieważ on wyprzedzał bardzo, bardzo, bardzo w momencie premiery Crysis jako gra wyprzedzała bardzo do przodu wymagania. No i był problem. Ten, kto jest z mojej daty, to pamięta, że Crysis grać w płynnym, to trzeba było kupę kasy walić. A niektórzy wywalili jeszcze więcej kasy, czy wcześniej zainwestowali w SLI i nagle się okazało, że kupili dwie tańsze karty, licząc na to, że uzyskają wydajność wyższą niż najdroższa. W tej grze okazało się, że SLI na początku, jak ta gra wyszła, jest nieobsługiwany, czyli grali w ustawieniach niskich. No tu akurat chyba są ustawienia wysokie, a przynajmniej bardzo wysokie, albo wysokie.
You hit the water pretty hard.
Zobaczmy sobie ustawienia. Opcje gry systemowe. Tak. <coughs> Sorry. Obraz. 1280 na 1024, czyli tak samo jak Stalker. Anti-aliasing na 8. Pełny ekran z V-synciem. I w zaawansowanych jest ustawione wszystko na wysokie, ale nie na bardzo wysokie.
Some of your suit functions are offline.
Co do gry,
Let me run a quick diagnostic.
akurat tu jest już włączył się chyba tryb tej kamery nocnej.
The video feed is breaking up. I'm gonna try to recalibrate. All right. The suit checks out. You're back online.
No nic, nie będzie to dla Was nie będzie to dla Was
Still no word from Aztec. Nomad, rendezvous with Jester and head to Aztec.
żaden wyznacznik, ponieważ nie ma FPS-ów u góry, tak więc jestem nieprzygotowany dzisiaj do zajęć. Ale chciałem Wam pokazać, że komputer działa. Jeżeli ktoś sobie szuka jakichś nie wiadomo czego, co ja tu będę robił teraz? No można tego procka kręcić, oczywiście, że mogę zrobić z 2.4, z tego co będę robiłem z niego 3.2, albo 3 GHz przynajmniej.
Telefon jest w opcji nocnej, więc wy to widzicie już bardzo poszarpane. Ale jest to fajnie responsywne. Czyli słychać, nie, że momentalnie jest, nie ma problemów jakichś takich, żeby po strzelaniu w wodę powodowało to jakiś mega lagów i powrotu do swojej normalnej prędkości. Nie. Nie ma czegoś takiego, tak więc kryzys chodzi. I tak w zasadzie powiem szczerze, że taki komputerek to jeżeli mam być szczery z tym komputerem, to w tamtym czasie taka konfiguracja była naprawdę topem. Byłaby topem, bo to jest 4 rdzenie, 4 wątki, quad Q6600, czyli pierwszy procesor Intela czterodzeniowy. Oprócz Xeonów i wersji i takich dla Kowalskiego to jest właściwie taki procesor, można powiedzieć, Kowalskiego. Dwie karty graficzne, płyta główna, 2 GB RAMu, taki standard mniej więcej, no można powiedzieć, że też standard. Obudowa robi swoje, zasilacz jakiś do tego mocno 700 W. No to moi drodzy, w tym 2007 roku, czy 2000, sorry, 8 roku, to tak trzeba było wywalić chyba z 5000, jak nie więcej, na taki komputer. Ja się jeszcze postaram naprawdę zrobić kiedyś podsumowanie takich komputerów i po cenowo wam to policzyć, bo mam zarys w głowie, tylko czasami ja nie mam czasu na to wszystko. Jak taki film powinien wyglądać. Wiadomo, tak jak powiedziałem, ja nie będę żaden z maslu ziemniak ani inny, który ma kasę z tego konkretną. Ja robię to za swoje pieniądze, kupuję rzeczy za swoje pieniądze, tylko po to, żeby wam to pokazać. Bo zasilacz, jak mówię, 40 parę euro z wysyłką 50, tak? No to wydaj 50. Jeszcze jest drugi zasilacz, który przyjechał do innego kompletu, który stoi tam z tyłu. Też mnie kosztowało trochę kasy. Wiadomo, że na wszystko się zarabia, natomiast nikt tego nie sponsoruje. Jestem tylko i wyłącznie ja sponsorem tego. Ale nie o tym chciałem w tym odcinku dzisiaj. Tyle. Komp chodzi. Jak widać. Kręci się to jakoś. Tak to wygląda. Kręci się to jakoś. Tam jeszcze stoi. Gdzie jest kamera? Tam stoi czarna obudowa. Do niej wjedzie zasilacz. To gdzieś tam jeszcze jest. Gigabajt będzie poskładany i to zamknę tematy na ten rok, jeżeli chodzi o Komputery więcej niż jednordzeniowe, a pod stołem czeka na mnie jeszcze dużo pracy z jednordzeniówkami i Pentium 3, AMD Duron, zestaw dla Kowalskiego. Nie widzicie nic, co wam pokażę. Tu jest zestaw dla Kowalskiego na kolejny odcinek. Myślę, że będzie fajny odcinek. Czekajcie, zrobię przejście. Proszę bardzo. Zestaw Kowalskiego z 2001 roku. AMD 600 chyba? Duron? Riva Avanta. Piękny dysk. Dwa napędy. No na razie muszę to wyczyścić, bo one wyglądają strasznie. I standardowo musiała być wsadzona PCI Live. Chyba wejdzie 1 GB RAMu. Standardowa płyta K7 S5A. Tak więc będzie fajnie. A do tego komputera jeszcze, tylko muszę to podpiąć, bo to jeszcze nie jest podpięte tam, gdzie ja chcę. Wskoczy takie chłodzenie. Czekajcie, to zapnę może tak, bo się znowu puścić. Zapnę takie chłodzenie. To jest oryginalne, stąd tylko nie w tym wydaniu, tak. Taki zrobię portal. A teraz nie widzicie, za mocno prześwietlony ten obraz. I nie widać, co jest w środku, bo widać więcej tych diod niż tego wentylatora. To był taki mój pomysł. Teraz trochę lepiej. Tak by to wyglądało. Nie widać za bardzo, co jest w środku, gdyż diody prześwietlają wszystko. Zrobię to może w innym. Podłączę te diody w jakiś inny sposób. Na 5 V albo znajdę gdzieś 3 V jeszcze na wyjściu. Dobra, zanudziłem Was. 23 minuty. Dotrwał ktoś do końca, to fajnie, nie dotrwał jego problem. Życzę Wam spokojnego wieczoru dzisiaj, nie w sobotę. Ja teraz zrobię sobie jakąś kolacyjkę. Nie wiem, Crysis, Stalker, Stalker 2. Naprawdę nie wiem, w co ja mam grać. Czy składać kolejnego trupa? Do wyboru, do koloru. Przynajmniej ja się tu nie nudzę. Życzę Wam spokojnego wieczoru i do kolejnego razu. Cześć.